Nagrywać, nagrywa. E, siema, siemaneczko, z tej strony ja, GreenMati. I dzisiaj pokażę wam dwie rzeczy, które kupiłem w Zamku Książąt Mazowieckich w, Czer e, w Czersku. Pierwszą rzeczą oto jest taki, taki mały posążek, znaczy nie wiem, czy to mogę nazwać posążkiem, jakby e, tej wieży, to znaczy tego zamku, tak? Ruin tego zamku. E, jest, nie wiem, brama wejściowa, znaczy nie wiem. Tutaj mamy dwie wieżyczki i naszą główną wieżę, tak? Mury oczywiście, pod spodem nic nie ma. Eee, to pokażemy. Przepraszam. Pokazujemy drugą rzecz, którą jest taki ładny, piękny, mały sztylecik. Znaczy nie za duży, nie za mały. Po prostu w sam raz. E, no to jak już te rzeczy odłożyliśmy, to zaraz przejdę do pokazywania zdjęć. Już jestem. E, pierwsze zdjęcie. O Boże, przepraszam za jakość. Drugie zdjęcie. Kurde. Przepraszam bardzo, ale jakość mi się coś psuje. Drugi raz nagrywam. Trzecie zdjęcie na jakiś tam kościół czy coś. E, na tą główną wieżę, którą przed chwilą pokazałam, na którą się da wejść. Drugie takie samo zdjęcie. E, I to jest zdjęcie już z tej sali, e, która tam była. E, czyli taki tron był tam. Jeszcze zdj- zdjęcie z poprzedniej części, czyli z takich schodków. E, znaczy, tam jak się już poszło w tył, była komnata z zdjęciami królów i książąt i tam po, jak się po lewo wchodziło, to tam były schodki na samą górę. Tutaj zdjęcie już z góry. Kolejne. I to byłoby szczerze chyba mówiąc na tyle. Nie wiem, co mógłbym... I mam też TikToka, nazwa będzie w opisie. A sorry, że się wkurzam, po prostu coś z... jakoś mi się dzisiaj psuła. Przy poprzedniej nagrywce nie miałem tych problemów, ale życzyłbym miłego dnia. No i następnego filmu. Pa, pa.